Dziś przygotuję łososia w glazurze miodowo-sojowej. Potrzebne składniki to filet z łososia, naturalna przyprawa do kurczaka pikantna Knorr, marynowany imbir, miód, oliwa z oliwek, czosnek, olej sezamowy, jasny sos sojowy oraz ziarno sezamu. W pierwszej kolejności kroję rybę na porcje. Następnie do miski wlewam oliwę, olej sezamowy, dodaję posiekany czosnek, miód, sos sojowy, ziarno sezamu oraz przyprawę Knorr. Wszystko dokładnie mieszam. Do glazury dodaję odrobinę posiekanego imbiru oraz trzy łyżki wody, w której marynował się imbir. Ponownie mieszam ze sobą składniki. Rybę piekę na grillu od strony skóry. W trakcie smażenia smaruję rybę przygotowaną glazurą. Łososia podaję ze świeżą sałatą, polanego pozostałą glazurą. Smacznego!